Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie porozmawiamy o czymś, co mnie bardzo zirytowało w ostatnim tygodniu, 7 dniach dokładnie. Jak wiecie, ja się naprawdę rzadko czymś irytuję. Coś nie wiem, co musi być jak bardzo irytujące, żeby naprawdę się zirytował i to jakoś wpłynęło negatywnie na moje takie samopoczucie pod koniec dnia. Ale to, o czym dzisiaj porozmawiamy, to jest właśnie coś takiego. Tylko pierw chciałbym wam tylko jedną rzecz przekazać. Niedługo święta. Wspaniały czas, idealny jak lubisz natłok ludzi, długie kolejki, niemyślących, przepychających się ludzi w sklepach, aż czuć tę magię świąt. Dlatego mam dla ciebie rozwiązanie, święta są super, robienie prezentów ludziom to najwspanialsza część świąt, ale żeby rozwiązać problemy, o których mówiłem przed chwilą, wystarczy robić zakupy online. To naprawdę nie jest ciężkie. Większy wybór, łatwe porównywanie cen i co najlepsze, LetyShops. LetyShops to serwis cashback, który dosłownie daje ci pieniądze za coś, co i tak robisz. Nie ma w tym żadnych haczyków, nie wypłacają ci to w eurogąbkach, tylko normalnie na konto bankowe lub co wolisz. Do 30% możesz dostać cashbacku, używając LetyShops i polując na gorące cashbacki. Wiadomo, nie jest to zawsze aż taki wielki cashback, ale nawet jeżeli mielibyście i tak odzyskiwać na przykład 1% z tego, co kupujecie, to czemu by nie brać? To jak znaleźć na przykład 5 zł na ziemi i nie podnieść. LetyShops ma wiele sklepów w swojej ofercie, prawdopodobnie jakikolwiek sklep sobie wymyśli, żeby kupić coś online, to możesz to zrobić z LetyShops. Dodatkowo trwa loteria LetyShops, gdzie wystarczy wejść w zakładkę loteria po zalogowaniu się lub zarejestrowaniu się, zaakceptować warunki i za każdy zakup w sklepach partnerskich LetyShops otrzymujesz los i możliwość wygrania 100 tysięcy złotych. Wbijajcie w linki w opisie, korzystajcie z LetyShops i podnoście 5 zł na ulicy, jeżeli je znajdziecie, bo to jest dosłownie to samo. No i dobra, przejdźmy do Fame'u Reborn. Fame Reborn, czyli Fame ma 19.5, bo 20 jeszcze nie byli gotowi, no bo tam z Boxdelem i tak dalej rzeczy, więc stwierdzili, że zrobią coś pomiędzy. Ja wam pay-per-view na tą galę reklamowałem, no bo wiedziałem o tym, że to nie jest clout, które jest niepewne. Ja sam kupiłem pay-per-view, 40 zł już kosztuje, ja w szoku byłem. No ale okej, fajnie, oglądam sobie pierwszą walkę, sportowa, fajna, przyjemna. Oglądam sobie później kolejną, już mniej sportowa, okej, kolejna, ogólnie cała gala bardzo fajnie mi poszła, nawet bym powiedział, że takie mocne 8, 7,5 na 10 bym powiedział cała gala, aż do main eventu. Naprawdę, nawet pomimo tego, że te typiary z Goats walczyły, jakieś tam cringe'owe rzeczy pod koniec mówiła jedna, to i tak spowodowało, że te walki w sumie były okej i warte tych 40 zł. No i wiecie, ja sobie zasiadam już na finał tak zwany, na ostatnią walkę, żeby obejrzeć ta wisieńka na torcie, jaką miała być walka 2 na 2, co było czymś nowym, czymś ciekawym, no i czymś śmiesznym, no nie oszukując się, Olejnik kontra Wardęga i jeszcze Fabiański kontra Wojtek Gola, czy tam odwrotnie jakby to zrobili. No było to ciekawe, ciekawe zestawienie przed tym, jak to w sumie się wydarzyło. No i dobra, zaczyna się walka, ja sobie myślę, ale będzie teraz ciekawie.
Minęło 10 sekund i było koniec walki. <laughs> I już wam wszystko wytłumaczę. Oczywiście wam nie mogę pokazać, jak ta walka wyglądała, no bo pay-per-view, jakby płatność i tak dalej, pozwy, ja się nie chcę w to bawić, ale mogę wam wytłumaczyć. Olejnik ruszył na Wojtka Gole z jakiegoś powodu, no i Fabiański ruszył na Wardęgę. No i Fabiański dostał tylko jednego lekkiego hita pod jakby po lewej stronie, w żebra bardziej w sumie, bo wątroba jest po drugiej stronie od Wardęgi i nagle się położył, jakby dosłownie się rzucił na tego Wardęgę troszeczkę i tak położył się. No i stety lub niestety, jak już się położył, a było to na zasadach K1, czyli mogą tylko w stójce się bić, no to Wardęga go nielegalnie, że tak to powiem, nie wraz z regulaminem, walnął, jak leżał w twarz raz. No i Fabiański zaczął płakać, zaczął się zwijać z bólu, jakby to Wardęga, nie wiem, no jakby Wardęga go nie walnął, tylko nie wiem, taki Amadeusz Ferrari przynajmniej. Na początku zaczął sygnalizować w ogóle kolano, jakby w kolano mu coś się stało, no bo miał jakąś tam kontuzję kolana i może na to chciał pierw zwrócić uwagę, ale potem sędzia mu chyba coś powiedział, że dostał nielegalnego hita i nagle zaczęła go główka boleć. I w tamtym momencie, jak już widziałem, że on się tak zwija z bólu, a nic mu się tak naprawdę nie stało <laughs> i widać było, że po prostu nie chce kontynuować tej walki i jest to dla niego bardzo łatwa wymówka, to ja nawet już straciłem wiarę, tak? Może tam minimalną miałem z tyłu głowy, że no, może jednak Fabiański pokaże to, co mówił, czyli szacunek do widza i zawalczy mimo wszystko, ale niestety lub stety, jak się medyk tam go zapytał, to on kiwał głową, że nie, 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 no i walka została zakończona. W sensie Wardęga został zdyskwalifikowany, no bo chcąc lub nie chcąc, no Fabiański miał prawo do tego, żeby zakończyć tą walkę, ale no z szacunku do widza nie powinien, tak? Mieliśmy różne sytuacje, jak na przykład przypadkowo ktoś do oka na przykład dał rękę albo tam różne właśnie nielegalne ciosy, ale to jakoś mega nie wpływało, no i tym bardziej to nie był Wardęga, który cię walnął, tylko jakieś większe hity, to i tak ludzie kontynuowali z szacunku do widzów, tym bardziej, że to jest main event. Po Fabiańskim było po prostu widać, że on tam nie chciał być. Nie chciał być, chciał zgarnąć pieniądze, widział łatwy pieniądz. Na konferencjach jeszcze jakoś tam się sprawdzał, bo jest jednak aktorem, więc takie robienie show jakoś mu tam pasuje, ale narażenie swojego zdrowia, no to nie było coś dla niego, więc nie wiem, po co on w ogóle podpisał walki. Wardęga po walce jeszcze sugerował, że ej, ale może ja wrócę i po prostu Wojtek Gola zostanie zdyskwalifikowany czy coś, ja z Olejnikiem będę się bił. No i co fakt, byłoby to lepsze niż to, co się wydarzyło, czyli to, że Olejnik po prostu został zmasakrowany przez Wojtka Golę w ogóle. <laughs> Wojtek Gola tam się z nim bawił, dawał ręce do tyłu i nie tylko. No i faktycznie Wardęga kontra Olejnik było ciekawsze, no ale nie tak to działa niestety lub sety, aczkolwiek to są freak fighty i powinni tak to zrobić, no ale cóż. Nie wiem, no jestem zawiedziony na tym Fabiańskim i dlatego sobie obejrzymy teraz jego wywiad po tym wszystkim, bo ten wywiad, jak obejrzałem tam fragmencik, to stwierdziłem, że muszę resztę z wami obejrzeć.
Jeden cios, znowu się położyłeś i znowu kontuzja.
Ja się położyłem?
Tak. Wszyscy to widzieliśmy przecież.
Ja się położyłem, ja się chyba potknąłem z powodu nogi. Nie pamiętam dokładnie tego wszystkiego, co tam się działo.
Dobra, nie, ja mam dobre relacje z Fejmem, może się nie obrażam, ale ja wam to muszę pokazać. On mówi, że on się wywalił przez nogę czy coś takiego. Ja wam już pokażę w slow-mo, jak jego wywalenie wyglądało podczas walki. No w sumie to jest nagrane z telefonu, więc może się nie wkurzą.
Dosłownie to w głowę, ten cios przed jakby wywróceniem się, to Wardęga zmisował nawet, więc go nawet tam nie trafił, żeby on się potem nie... I on od razu dosłownie się wywrócił, jakby dosłownie, nie wiem, się poślizgnął specjalnie, nie wiem, co tam miało być.
Przed wejściem, dokładnie przed wejściem, tam jest taka pochyła. I sobie zrobiłem taką szybką walkę z cieniem. I nawet jest to nagrane, chłopie. Jest to nagrane, Fame to ma.
To ciebie powinni na noszach wnosić do klatki.
Kurwa, chłopie, nie no, ja mam, kurwa, no ja ci powiem tak, tak już reasumując.
Dawaj, dawaj.
Chciałem być piłkarzem,
No.
Nie no. <laughs> Wydymał wszystkich w ogóle widzów, którzy oglądali, zapłacili za pay-per-view i liczyli na najlepszą wisienkę na torcie na koniec, jakim jest main event zawsze, powinien być najlepszy, a okazało się, że był najgorszy przez to, że on zaczął aktorzyć. Jakby konferencja się w pewnym momencie kończy, tak? I ludzie nie chcą widzieć aktorzenia, jakichś tutaj scen i tak dalej, tylko prawdziwą po prostu walkę między ludźmi. Za to dostajesz płacone, a chłop gada w ogóle o tym, że chciał zostać piłkarzem.
nie mogłem. Przez zdrowie, przez problemy jakieś absurdalne też, laryngologiczne.
Dlatego zostałeś aktorem i podpisałeś umowę, żeby się bić, czyli jakby fizyczna praca, treningi i potem właśnie w oktagonie i tak dalej. No to po co to robiłeś, skoro wiedziałeś o tym, że nie możesz? Taki Freeze, mimo tego, żeby dostał miliony i tak dalej, to jakoś nie walczy, bo ma problem z kręgosłupem.
Kurwa, no ja nie wiem, stary, ja nie umiem tego opisać, no ja głupieję po prostu, to nie jest dla mnie, no.
No nie, nie.
Sayonara, kurwa.
No widzisz, ale szkoda, bo na konferencji, widzisz, wczorajszy program też był fajny, konferencja fajna.
Dziękuję bardzo, ale konferencje, wiesz, konferencje to ja umiem to robić, no.
Tego konferencji to nie wszystko, tak? No i mi się wydaje, że on jakby wie o tym, że nie chce się bić, jest mega, nie wiem, pacyfistą czy coś takiego, nie mam pojęcia do końca, ale ewidentnie ma jakąś blokadę tutaj, więc nie wiem, po co akceptuje te walki. Ale ewidentnie widać po nim to, co słyszałem, czyli to, że to była chyba jego ostatnia walka w kontrakcie, więc po prostu zrobił to na tak zwany odwal i tyle. I sayonara jeszcze ludziom mówi. To jest brak jakiegokolwiek szacunku. Jeżeli jakiś widz był jakby jego widzem, lubił jego aktorstwo i dlatego kupił pay-per-view dzięki niemu, na pewno ktoś taki był, to ja bym, nie no nie chciał nawet oglądać filmów z nim, tak szczerze, bo bym miał tą walkę przed sobą i to, jaką mało szanuję tych ludzi, którzy go oglądają.
Ja za chwilę wracam na plan, to jest moja bajka, tam się czuję dobrze i niech tak będzie, no, wiesz, jakby tutaj się zabawiłem,
No, typowa gwiazda po prostu. On daje się jak typowy taki gwiazdor, jakby nie wiem kim był, zachowuje. To jego jeszcze takie cwaniakowanie czy cokolwiek, jakby właśnie nie zniszczył całe jakby odczucie tej gali, którą był twarzą poniekąd, no bo był main eventem. W ogóle on tego jakby nie rozumie, że zniszczył tak naprawdę, napluł widzom, włodarzom i jeszcze swoim przeciwnikom, no i w sumie swojemu teammate'owi w twarz i jeszcze taki dumny z tego jest.
nie denerwujmy ludzi.
Nie, ale tylko już kontrakt się skończył, możesz mówić. Więcej niż półtorej bańki wpadło?
Więcej. Natomiast jak dla mnie to jest,
Czyli średnio dostał więcej niż 500 tysięcy za jedną walkę, bo miał 3 walki, tak? I dostał więcej niż 1,5 miliona złotych. Ja nie wiem, no Fame mam wrażenie, że lubi płacić ludziom, którzy się nie zwracają. Chyba że oni lubią tak mieć taki negatywny posmak jakiejś gali, dlatego nazwali ją Reborn, bo wiedzieli, że i tak będzie do kosza i ludzie będą chcieli ją zapomnieć.
wiesz, jakby, ale słuchajcie, bo nie, poczekaj, bo ty trochę to spłycasz, stary.
Tak się robi siano w tym kraju.
Ty trochę spłycasz.
Ale śmieję się.
Ty wiesz, ile mnie to kosztowało też, też ile mnie to kosztowało emocji, stary. Wiesz, ile to kosztowało zdrowia.
Nie, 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 dobra, nie, okej, tu i o co mi chodzi? To jest taka odklejka typowego gwiazdora, no sobie poszedłeś na 11 sekund i w 11 sekund zarobiłeś 500 tysięcy złotych, no. Co ty mi gadasz o tym, że to cię kosztuje zdrowia psychicznego i fizycznego? Co ty w ogóle do mnie gadasz, człowieku? Musiałeś na parę konferencji tylko pójść, na parę sesji zdjęciowych i tyle.
To nie jest tak, że te pieniądze po prostu to jest takie totalnie easy money, bo nie róbmy z tego, wiesz, jakby nie róbmy z tego easy money, bo to nie jest easy money, stary. Dla mnie
Tutaj udawanie, jakby on też tak nie sądził, że to jest po prostu easy money, miał pierwszą lepszą wymówkę i ją użył po prostu, żeby zakończyć walkę i dalej nie walczyć, nie robić tego show, za które jest płacony w sumie.
no to nie chodziło o Sylwka, stary. To znowu ja przegrałem ze sobą, rozumiesz, przegrałem ze swoim kolanem pieprzonym.
A co ty masz z tym kolanem w ogóle w końcu?
No co, no kurwa, ile razy mam ci powtarzać, no.
On cały czas o tym kolanie, ale podczas walki ewidentnie pokazywał na głowę, że głowa go tak boli, on to ledwo w ogóle widzi, myśli i tak dalej, więc nie może kontynuować walki. No to się zdecyduje, albo to, albo to. No i co? To tyle. No chłop przyszedł, zrobił ze siebie klauna tak naprawdę. Przyszedł trochę, ograł też wszystkich, a tak bardzo brudno ograł wszystkich. Mi jest przykro, bo cała ta gala tak się dobrze zapowiadała, tak fajnie szła, no i się skończyło jak się skończyło. No cóż, może 20 będzie lepsza, ale z tego co widziałem, jakichś przecieków, walki i tak dalej, to się chyba nie zapowiada, ale zobaczymy. Zostawcie lajka, zostawcie suba, oglądać do końca, widzimy się jutro i na razie.